W tym filmie już bardzo krótko zajmiemy się specyficzną, ale którą powinniśmy się zająć grupą młodych ludzi, którzy częściej są ofiarami, o czym już mówiliśmy wcześniej, czyli młodych ludzi ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. To jest bardzo szeroka grupa młodych ludzi, tradycyjnie rozumiana jako młodzi ludzie z niepełnosprawnościami. To, co już wiemy, to wiemy, że badania pokazują, że rzeczywiście przedstawiciele, czyli młodzi ludzie, którzy należą do tej grupy, to właśnie oni są częściej ofiarami, czy częściej doświadczają przemocy, tak? Tak właśnie chcemy o tym powiedzieć, ale chciałem tutaj powiedzieć, że żeby mądrze zająć się tym problemem i żeby poszerzyć jakoś tą naszą wiedzę, to trzeba sobie uzmysłowić, że mechanizmy, które prowadzą do wiktymizacji, czyli mówiąc prościej, do bycia ofiarą, są zróżnicowane zależnie od tego, którą podgrupę tych młodych ludzi mamy na myśli. I chciałbym bardzo krótko powiedzieć o tych częstych podgrupach w naszych szkołach, jak pokazują statystyki, i trochę bardzo krótko, ale jednocześnie wystarczająco wyraźnie zarysować specyfikę już poszczególnych podgrup i specyfikę tych mechanizmów, które tutaj wchodzą w grę. I tak bardzo dużą grupą młodych ludzi, którzy pojawiają się w naszych szkołach, jest grupa młodych ludzi z niepełnosprawnością intelektualną. I głównie oczywiście są to młodzi ludzie z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu lekkim, ale gdzieś tam blisko tych młodych ludzi są też młodzi ludzie w ogóle z pogranicza normy intelektualnej, którzy funkcjonują niskointelektualnie. Warto tutaj pamiętać, i to też nie każdy, kto nie jest pedagogiem specjalnym, to wie, że niepełnosprawność intelektualna tak, to z jednej strony oznacza obniżone funkcjonowanie intelektualne w sposób znaczący, ale z drugiej strony to też oznacza różnego rodzaju problemy w takim funkcjonowaniu społecznym, że nie można w ogóle diagnozować niepełnosprawności intelektualnej, koncentrując się wyłącznie na ilorazie inteligencji. Tak? To jest taka tendencja, żeby to tak upraszczać, ale oczywiście to jest nieprawidłowo i to jest w ogóle bardzo szkodliwe tak naprawdę sposób podejścia do tego tematu. Natomiast ci młodzi ludzie funkcjonujący na poziomie lekkiej niepełnosprawności intelektualnej, oni mają kilka takich cech często, czy no wiadomo, że są zróżnicowani w swojej podgrupie, no ale mają kilka takich cech, które ich w jakiś sposób czynią podobnymi do siebie, które mogą sprawiać, że one będą łatwiej ofiarami, czy będą łatwiej doświadczały przemocy, czy będą łatwiejszymi celami, może takiego użyjmy tutaj słownictwa tej właśnie Tej właśnie przemocy. I <clears throat> do takiej grupy, no gdyby to właśnie był ten młody człowiek właśnie z niepełnosprawnością intelektualną, do tej grupy młodych ludzi z niepełnosprawnością intelektualną można odnieść takie charakterystyki, jak na przykład to, że oni no, mają trudności z oceną różnych sytuacji społecznych, czyli sytuacje społeczne oczywiste dla innych młodych ludzi, dla nich mogą już być mniej oczywiste, co może sprawiać, że na przykład będą się zachowywać w sposób nieadekwatny, w sposób odmienny od innych, w sposób, który wzbudza śmiech, który jest w jakiś sposób przyciągający uwagę, ale w taki negatywny sposób. To może być negatywnie komentowane, źle traktowane przez innych i można by powiedzieć łatwiej zachęcające do tego, żeby oni byli źle traktowani. Po drugie, oni też są łatwi do tego często, będąc dość labilni emocjonalnie, ale też łatwo na nich wpłynąć, tak? Łatwo namówić ich do zrobienia czegoś bez sensu, czegoś głupiego, czegoś, co ich ośmieszy, jakiegoś takiego zachowania, więc też ktoś, kto będzie chciał źle zadziałać, no to może ich próbować sprowokować. Oni też są bardzo w stanie często dużo zrobić dla akceptacji, czyli na przykład przyjmą taką sytuację, w której ponieważ wszyscy będą się śmiali, ponieważ się mną interesują, ale chcą, żebym coś zrobił, to ja to zrobię. No ale to coś, do czego są zachęcani, często może pogorszyć jeszcze ich sytuację czy ich wizerunek. Więc można tutaj powiedzieć, że to jest kolejny taki czynnik ryzyka. Czynnikiem ryzyka jest też to, że pojawiają się często u tych młodych ludzi bardzo silne emocje i w sytuacji na przykład bycia ofiarą oni się bardzo łatwo w pewnym momencie stają sprawcy ofiarami. Oczywiście można powiedzieć, ta ich reakcja jest usprawiedliwiona w jakiś sposób, no bo oni odpowiadają na agresję ze strony innych, ale w jakiś sposób, no, można tutaj powiedzieć, jest to sprowokowane, ale mimo wszystko no, jest to sytuacja, która potem się staje sytuacją taką zapętloną, tak? Bo oni się stają sprawcy ofiarami, ktoś odpowiada z kolei na ich agresję, pojawia się ten rodzaj błędnego koła, o którym mówiliśmy i w wypadku tej grupy dzieci ten mechanizm zachodzi dużo łatwiej. No wreszcie przez to, że oni mają te trudności intelektualne, to są mniej atrakcyjni dla innych, tak? Nie o wszystkim można z nimi porozmawiać, nie są tak atrakcyjni też jako na przykład partnerzy konwersacji, nie są tak atrakcyjni w ogóle generalnie dla innych młodych ludzi, więc to jest pierwsza grupa. Druga grupa to na przykład młodzi ludzie ze spektrum autyzmu, tak ciągle mówimy, chociaż będzie inaczej w nowej klasyfikacji, ale tacy młodzi ludzie, którzy funkcjonują w spektrum autyzmu i to są młodzi ludzie, którzy oczywiście w różnym natężeniu, ale kluczowe, no mają trudności w relacjach społecznych, w odczytywaniu emocji innych.
I przez to też ich zachowania, czy reakcje emocjonalne, czy reakcje komunikacyjne są nieadekwatne. Inne dzieci to czują, tak, że ktoś powinien ich zdaniem tak normalnie zachować się w określony sposób, a zachowuje się w sposób kompletnie inny, albo reaguje tam, gdzie powinien być smutny w odbiorze młodego człowieka, to on jest wesoły, albo odwrotnie, albo nie rozumie pewnych rzeczy, albo gdzieś tam nie wykazuje się empatią. Bardzo często też są pewne dziwaczności w ich zachowaniu, czyli kto coś odbiega trochę od normy, czyli jego zachowanie jest takie no, inne, tak, inne, odstające od normy. I w tym momencie to od razu przyciąga uwagę i przyciąga uwagę często taką bardzo negatywną, więc kiedy mówimy o tym, że ta przemoc jest zaburzeniem relacji społecznych, no to tak osiowo czy diagnostycznie te właśnie relacje społeczne w wypadku młodych ludzi ze spektrum autyzmu są właśnie w jakiś sposób zmienione, zmodyfikowane, często wręcz można powiedzieć zaburzone, więc w tym momencie można powiedzieć, że to jest taka mieszanka wybuchowa, tak? I często bywa i znam bardzo wiele wyników badań, bardzo wiele, w których właśnie ta grupa dzieci ze spektrum autyzmu to jest taka grupa, która jest odrzucana, która jest dużo częściej, znaczy przedstawiciele tej grupy młodych ludzi ze spektrum autyzmu są dużo częściej osobami doświadczającymi przemocy w grupie niż tacy młodzi ludzie, którzy nie znajdują się w tym spektrum autyzmu. Nieco inaczej to wygląda z pozostałymi niepełnosprawnościami, czyli na przykład u młodych ludzi z niepełnosprawnością ruchową, ale tu już też, czy motoryczną inaczej, ale tu też no, w oczywisty sposób oni w wielu aktywnościach sportowych, które są często ważne dla młodych ludzi, czy jakichś innych aktywnościach fizycznych, czy dostępowych do różnych miejsc, no mają swoje ograniczenia, czyli już są wykluczone z pewnych działań, już nie mogą w pełni czy w normalny sposób uczestniczyć w tych działaniach i oczywiście można próbować tak robić, żeby mogli, tak? I się staramy to robić, ale nie zawsze to się udaje, czy nie zawsze to okazuje się być rozwiązaniem, które jest w jakiś sposób skuteczne, czy w jakiś sposób to się udaje. Podobnie z młodymi ludźmi z niepełnosprawnościami sensorycznymi. No, skoro relacje rówieśnicze bazują na komunikacji, no to młody człowiek słabo słyszący na przykład, który może mieć też i często ma problemy z mową, no to mogą być i często oznacza to trudności komunikacyjne, oznacza to pewne bariery komunikacyjne, które też można w różny sposób próbować przełamywać, można nad tym pracować, no ale ograniczenie jest, a bazą każdej relacji jest komunikacja, więc tutaj też ryzyko tego, że ta komunikacja będzie utrudniona, czy się nie uda, czy będzie w jakiś sposób niepełna, czy w jakiś sposób będzie zaburzona, czy ograniczona, są dużo większe.
Więc podsumowując, musimy koniecznie pamiętać o tym, że jeżeli w naszej klasie, a coraz bardziej przecież rozwija się idea włączania, są młodzi ludzie ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, to to jest duża szansa, zarówno dla nich, jak i dla całej grupy, bo dobrze poprowadzona edukacja włączająca to są korzyści dla wszystkich, ale też zaraz obok tej korzyści czai się ryzyko w postaci potwierdzonych nie tylko w Polsce w wielu badaniach, potwierdzonych wyników pokazujących, że te dzieci stają się częściej osobami doświadczającymi przemocy rówieśniczej i jest to na pewno grupa specjalnego ryzyka i grupa wymagająca naszej szczególnej uważności.